Niektórzy ludzie nie potrafią precyzyjnie powiedzieć, dokąd w życiu zmierzają. A jechać gdzieś, podążać gdzieś i nie wiedzieć dokąd, to problem, prawda? Słyszałem kiedyś historię o senatorze amerykańskim Morrow. Oto siedzi w pociągu i szuka po kieszeniach biletu. I mruczy, muszę znaleźć ten bilet, muszę ten bilet znaleźć. Konduktor, który stoi obok, zwraca się do niego, nie ma problemu, panie Morrow, przecież my pana znamy, wierzymy, że pan ma ten bilet. Proszę go przesłać do biura kolei po znalezieniu biletu. A wtedy ten senator mówi, to nie jest mój problem, to nie o to się martwię. Muszę znaleźć ten bilet, żebym wiedział, dokąd jadę. Czasem tak jest w życiu, że od tak po prostu jedziesz. Od tak inni jadą i ja jadę. Inni żyją, ja żyję. Jakoś żyję, dokądś zmierzam. Ale tak naprawdę dojeżdża się donikąd. Nie jeden człowiek myśli, jak powiada Pismo, że jego droga jest prosta, lecz w końcu prowadzi donikąd. Pytanie o cel życia to jedno z najważniejszych pytań, na jakie trzeba znać odpowiedź, żeby życia nie zmarnować, bracia i siostry. Są bardzo różne cele w życiu. Ludzie w różnych kulturach, po, w różnym wieku różne cele sobie stawiają. Są cele takie pospolite i bardzo krótkowzroczne, jak to, żeby się najeść, żeby się dobrze wyspać, jak żeby zwiedzić świat, jak żeby zrobić to czy tamto. Takie cele, wiecie, niezbyt ambitne, cele, które, które realizują ludzie pod każdą szerokością geograficzną, wcale się nad tym nie zastanawiając. Czasem ludzie stawiają sobie cele niegodziwe w życiu, cele z gruntu złe, grzeszne, cele, żeby kogoś zniszczyć, żeby komuś zaszkodzić, żeby zgrzeszyć. Na przykład Judasz kiedyś sobie taki cel postawił i do niego zmierzał, żeby zdradzić Pana Jezusa. Miał swoje powody i postanowił tak zrobić. I Pan Jezus nawet mu powiedział, co masz czynić, czyń zaraz. Zmierzaj do swojego celu, skoro taki cel sobie wybrałeś. No i są oczywiście cele szlachetne, cele wielkie, cel, cele wzniosłe, I cele dalekowzroczne, cele, które sięgają poza dzień jutrzejszy, cele, które winny sięgać jak najdalej. Przykładem biblijnym człowieka, który postawił sobie dobry cel, jest przywódca żydowski Ezdrasz. Pamiętacie pewno z lektury Księgi Ezdrasza, że on postawił sobie za cel zbadać zakon pański, wprowadzić go w czyn i nauczać w Izraelu jego postanowień i praw. Oto cel w życiu: zbadać zakon pański, wprowadzić go w czyn i jeszcze innym go przekazywać. Wielu ludzi za bardzo się nie zastanawia nad pozytywnym celem swojego życia, natomiast wielokrotnie negują to, co w danej chwili im się proponuje, co stawia się przed ich oczami. Negacja to zresztą bardzo powszechna postawa. My w Polsce wciąż się z nią spotykamy. Jak to ktoś kiedyś powiedział, większość ludzi nie wie, czego naprawdę chce, ale wie, że nie chce tego. Tego nie chce. Ale czego chcesz? No, no nie wiedzą, czego chcą. Wiedzą, czego nie chcą, że tego akurat nie chcą. I to bardzo niszczy przyszłość człowieka, kiedy w ten sposób żyje, bo to za mało wiedzieć, być pewnym, że czegoś nie chce. To za mało. Trzeba wiedzieć, czego naprawdę i czego na pewno chcesz w życiu. To w tym kierunku trzeba ustawiać swoje serce. Jaki jest cel życia chrześcijanina? Czyli nasz cel, twój i mój. Nasz cel jest określony przez to, do czego zostaliśmy przeznaczeni. Słyszeliśmy dzisiaj w Słowie Bożym odczytanym przed, przed chwilą, że Bóg powołał nas do nagrody w górze. To jest nasze przeznaczenie, to jest wezwanie, to jest, to jest ten cel, do którego zmierzamy. W pierwszym liście Piotra, w piątym rozdziale czytamy: a Bóg wszelkiej łaski, który was powołał do wiecznej swej chwały w Chrystusie, po krótkotrwałych cierpieniach waszych sam was do niej przysposobi, utwierdzi, umocni, na trwałym postawi gruncie, który was powołał do wiecznej swej chwały. To jest nasze powołanie, do chwały Bożej, do wieczności. Jesteśmy powołani do chwały, a więc mamy konkretny cel. W liście do Rzymian w szóstym rozdziale, w dwudziestym drugim wersecie czytamy: teraz więc zaś wyzwoleni od grzechu, a oddani w służbę Bogu, macie pożytek w poświęceniu, a za cel Żywot wieczny. A za cel żywot wieczny. To jest bardzo doniosły, wspaniały cel. Cel, którego nie rozumieją ludzie nieodrodzeni z Ducha Świętego. Kiedy zaczynasz mówić im o niebie, kiedy zaczynasz im mówić o tym, dokąd zmierzasz, o czym myślisz, gdzie biegną twoje pragnienia, robią dziwne miny, mówią, o czym ty mówisz? Ty im o niebie, a oni o chlebie, oni tylko o tym, co tutaj na ziemi. Trudno to jakby osiągnąć, żeby ludzie podchwycili ten nasz cel i żeby nas w tym poparli. Nieraz jesteśmy samotni w tym dążeniu do naszego celu. Jak, tak jak apostoł Paweł w tym tekście przeczytaliśmy, że on całe swoje życie nastawił na ten cel w górze. Powiada, jeszcze nie osiągnąłem tego celu. Nie myślę o sobie, że już osiągnąłem. Jeszcze nie dotarłem do celu. Wiecie, to bardzo ważne w dążeniu do celu, kiedy człowiek ma tę świadomość, że jeszcze czegoś nie osiągnął. Kiedy coś osiągnęliśmy, to już przestajemy do tego dążyć, prawda? Człowiek zakłada ręce, siada i czeka, bo już, bo już osiągnął. Apostoł Paweł napisał, ja o sobie nie myślę, że już osiągnąłem. Nie, nie, jeszcze nie. Chrystus mnie pochwycił, Chrystus ujął mnie za serce, Chrystus mi się objawił, a ja teraz zdążam. Zdążam. Jeśli nie osiągnąłem jeszcze, to znaczy, że koniecznie muszę dalej podążać. Jestem w drodze, jestem, jestem w potrzebie. Jedno czynię, powiada apostoł Paweł, zapominając o tym, co za mną i zdążając do tego, co przede mną, zmierzam do celu, do nagrody w górze. Zapominając o tym, co za mną. To bardzo ważne, aby jeśli chcemy osiągać cel życia chrześcijanina, umieć, nabyć tej umiejętności zapominania tego, co za nami. To jest ten właściwy kierunek myślenia, patrzenia w życiu wierzącego człowieka. Kiedy wciąż patrzysz do tyłu, kiedy wciąż się oglądasz, ach, jak oni mnie skrzywdzili, jak oni mnie zranili, jak mnie nie zrozumieli, a jak ja jestem biedny, a jak tego. Jak tak ciągle patrzysz za siebie, nigdy nie osiągniesz celu. Będziesz jak żona Lota, która się zamieniła w słup soli, albo będziesz po prostu ciągle żył przeszłością i wprawdzie będziesz słyszał, że Pan cię woła, Ale niezdolność zapomnienia tego, co za tobą, będzie cię trzymać w miejscu, będzie obciążać twoje serce, będzie wypełniać cię goryczą. Apostoł Paweł mówi jedno czy nie, zapominając o tym, co za mną, zmierzam do celu, zmierzam do tego, co przede mną. We właściwym kierunku się ustawiam. Chrześcijanin to nie archeolog, który musi ciągle kopać gdzieś tam w ziemi za sobą, jak tam kiedyś było, czy on kiedyś, czy on, czy on mnie kiedyś popierał, czy mnie nie popierał. To nie jest ważne. Nieważne, ile razy dostałeś, nieważne, ile masz ran, ile blizn. Patrz do przodu, patrz do przodu, bo inaczej nie pójdziesz. Będziesz usidlony przez swoją przeszłość, przez swoje złe doświadczenia. Apostoł Paweł widział cel. Miał ten cel jasno wytknięty. Dom w niebie, nagroda w górze, Królestwo Boże. Bracia i siostry, to bardzo ważne, żebyśmy tego celu nie tracili z oczu, żebyśmy go cały czas widzieli. Oczywiste, że nasze cele tutaj na ziemi, te cele tymczasowe, muszą być realizowane. I nie, nie chcę tutaj powiedzieć, że porzućmy wszystko, przestańmy, ktoś chodzi do szkoły i ma ten krótkoterminowy cel, żeby skończyć szkołę, żeby szkołę rzucał, bo jest ważny, święty cel. Nie to mówię i wierzę, że kto dobrym sercem odbiera dzisiejsze słowo, wie, że nie o to tutaj chodzi. Są cele krótkotrwałe, cele tymczasowe i trzeba je realizować. Lecz uwaga, aby odrzucać cele, które są w niezgodzie w celu, w, w tym, z tym celem zasadniczym, do którego zmierzamy. Czasem może być tak, że masz wspaniały cel jako chrześcijanin, cel zasadniczy, życie wieczne, Królestwo Boże, dom w niebiesiech, ale pakujesz się w coś, realizujesz coś, jakieś krótkotrwałe cele, które cię odprowadzają od tego celu, które zawracają cię, które ci uniemożliwiają podążanie do tego celu. Ważne, by te doraźne cele nie odciągały nas i nie kolidowały z celem naszego życia. Prosta ilustracja. Masz w kieszeni sto złotych, a za cel, żeby kupić sobie buty. Wychodzisz na miasto. Idziesz, bo dzisiaj masz cel, żeby kupić sobie buty. To jest twój główny cel. Wychodzisz, idziesz po drodze, a tutaj takie lody kręcone dobre sprzedają, a tam płytę oferują za pół ceny, a ja zawsze chciałem ten C D se kupić. Idę dalej, a tam, tam jak ktoś zbiera na te, wiecie, tam stoją puszkami, potrząsają. No dobre serce chrześcijańskie się wzruszyło i dychę też wrzuciło i tak dalej. I idziesz jakąś gazetę, a jeszcze do kina trzeba byłoby pójść i bilet kupujesz na wieczór.
No i co? Twój cel zostaje zaprzepaszczony, bo albo już nie masz pieniędzy, żeby te buty kupić, albo nie masz czasu, żeby je kupić, bo już sklepy pozamykali. Tak się zatrzymywałeś i zajmowałeś różnymi ciekawymi, ciekawymi rzeczami. Nie daj się zatrzymać w dążeniu do twojego celu, chrześcijaninie. Nie daj się zatrzymać róż, różnymi ciekawostkami tego świata. Nie daj się, zdążaj do swojego celu. Nie rozmieniaj swojego życia na drobne. Dobre jest zawsze wrogiem najlepszego, ktoś kiedyś mądry powiedział. I taka jest prawda. Ten cel, który jest przed nami, wymaga dyscypliny i zdążania do niego w sposób systematyczny. Wiecie, żeby osiągnąć cel, trzeba go mieć na oku cały czas. Trzeba być wpatrzonym w ten cel. Problemem wielu ludzi jest to, że dają, dają się rozpraszać albo z jakichś innych powodów nie widzą celu, do którego zdążają, i to jest przyczyną ich niepowodzenia w dążeniu do celu. Słyszałem historię o pewnej sławnej pływaczce amerykańskiej, Florence Kedwick. Był czwartego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Ta młoda pływaczka weszła do wody na wyspie Catalina, aby przepłynąć dystans, jaki dzieli tę wyspę do brzegów Kalifornii. Ruszyła, towarzyszyła jej łódź z trenerem i płynęła. Płynęła zdecydowanie, płynęła. Woda była trochę zimna, ale to nie był dla niej problem, bo to dla tej dziewczyny pływanie było rzeczą bardzo normalną. Zaczęła pływać mając sześć lat, zaczęła bić różne rekordy, zwycięstwo, pokonanie samej siebie, długich dystansów było jej celem. Jako pierwsza kobieta przepłynęła kanał La Manche w obydwie strony, bijąc rekord. Ten kanał ciągnie ze trzydzieści kilometrów. Teraz miała do przepłynięcia trzydzieści cztery kilometry. I płynęła, ale tego dnia była wielka mgła. Tak gęsta mgła, że czasem nie widziała brzegu łodzi, burty łodzi, która jej towarzyszyła. I w pewnym momencie powiedziała: wyciągnijcie mnie, wyciągnijcie mnie, dała znak, wyciągnijcie mnie z wody. Trener mówił: nie rezygnuj, płyń, płyń, nie poddawaj się, to już niedaleko. Ona powiedziała: wyciągnijcie mnie z wody. Okazało się, że brakowało jej tylko jedna mila, żeby dopłynąć do brzegu. Potem powiedziała: nie chcę się tłumaczyć, ale to nie to, że było zimno, nie to, że byłam wyczerpana, nie to, że jakiś strach mnie ogarniał. Było przyczyną, że zrezygnowałam. To, że nie mogłam widzieć lądu, do którego płynęłam. To mnie zniszczyło, dlatego zrezygnowałam.
Dwa tygodnie później ta sama dziewczyna weszła znowu do wody w tym samym miejscu. Był piękny dzień, przejrzyste powietrze i ta Florence Kedwick popłynęła prosto do brzegu Kalifornii, pobiła rekord prędkości i jako pierwsza kobieta przepłynęła taki długi dystans. A przyczyną tego, czy tajemnicą tego, że to osiągnęła, było to, że tego dnia widziała ląd, do którego płynęła. Wiecie, o czym mówię, bracia i siostry? To bardzo ważne, żeby nie tracić sprzed oczu celu, do którego zmierzamy. O, diabeł rozpuszcza różną mgłę wokół nas. Dymy nam takie puszcza. Takie maszyny ma z dymem, żeby nam zadymić, żebyśmy nie widzieli, żeby nam rozmydlić, żebyśmy nie widzieli tego celu, do którego zdążamy. O, próbuje nam zasłonić tym albo tamtym. Czasem nam kobietę postawi, czasem nam samochód postawi, czasem nam jakąś pracę postawi, czasem nam coś jeszcze zrobi, że tracimy sprzed oczu cel. I tam jeszcze trochę poruszamy się, jeszcze trochę, no, ale w końcu nie, no, nie, no nie dam rady. I rezygnujemy. Słuchajcie, dlatego święty Paweł podkreślił i podkreślał i dzisiaj to przywołujemy. Nasza zaś ojczyzna jest w niebie, skąd też Zbawiciela oczekujemy, Pana Jezusa Chrystusa. Patrzymy na Niego, wypatrujemy. Pamiętamy, że tam jest nasza ojczyzna, tam, tam ma być nasze serce, nasze myśli. Tu chodzimy po ziemi, ale nie wolno nam stracić z oczu nieba, tego celu, do którego zmierzamy. Kiedy chrześcijanin zaczyna patrzeć na ziemię, kiedy chrześcijanin zaczyna się skupiać na rzeczach ziemskich, myśli o rzeczach ziemskich, kiedy, kiedy cała jego perspektywa to jego mieszkanie, jego samochód, jego rodzina, jego praca, jego miejsce zamieszkania, jego wakacje i tak dalej, kiedy on tym się, to on już nie zdąża do celu. On może jeszcze siłą bezwładności przychodzi w niedzielę na nabożeństwa, ale on już nie zdąża do celu. Już ma silniczek wyłączony, już, już śruba mu się coraz wolniej kręci. On już nie płynie, on już nie prze, on już paliwa nie ma. W tym tkwiła tajemnica świętego Pawła, w tym tkwiła tajemnica wielkich mężów Bożych, że oni skierowali oczy na zapłatę. Tak o Mojżeszu jest napisane w liście do Hebrajczyków. Zajął się, ruszył w stronę, która po ludzku była głupotą. Nikt, kto traci wygodę, komfort Egiptu, przyjemności i rusza, żeby cierpieć, żeby znosić upał, nie ten pył pustyni, nieprzyjemności.
Marudzenie, szemranie ludzi, sprzeciwianie się ciągle. Nikt nie dojdzie, nie osiągnie celu, chyba że ma mocno wytknięty cel, widzi go cały czas. I o Mojżeszu jest powiedziane, on skierował oczy na zapłatę. Zapatrzył się i zdążył i przeszedł cały ten dystans. Bracia i siostry, w świetle Słowa Bożego stosunkowo łatwo jest określić cel naszego życia. Wystarczy otworzyć Nowy Testament, poczytać i wiesz, co jest celem życia chrześcijanina. Ale trudniej jest do tego celu zmierzać, prawda? O, niektórzy, którzy jeszcze nie śpią, kiwają głowami. Tak, to jest trudno. Tak trudno jest czasem. Wielu ludzi, jak to powiedział jeden człowiek, ma doskonały cel w życiu, ale nie ma amunicji. Ach, bym mu strzelił. Ach, jaki zając. Ach, jaki jeleń. Tylko amunicji nie mają. Nawet oko mają dobre. Dostrzegą wszystko, ale nie mają amunicji. Wielu chrześcijan dzisiaj tak się zachowuje jak myśliwy bez amunicji. Mają cel, tylko ręce opadły. Eee, nie ma ochoty, nie ma zapału. Dlatego, kochani, to my nie o własnej sile. Dzisiaj o tym już słyszeliśmy i w pieśni, i rozmyślaliśmy o tym. To wszystko dzięki Jezusowi Chrystusowi. Błagajmy Go o Ducha Świętego, aby wypełnił nas Duchem Świętym, aby dał nam ten ogień do serca, ten zapał, tę amunicję, żebyśmy osiągali cel, trafiali do celu, żebyśmy mogli, mogli podążać dalej. Chcę jeszcze wspomnieć o bardzo ważnej rzeczy w tym dążeniu do celu, osiąganiu celu, mianowicie o tym niebezpieczeństwie dekoncentracji. Że kiedy nawet masz jasno określony cel i nawet to mówisz w modlitwie, i nawet to mówisz innym, składasz świadectwo, do jakiego celu zdążasz, w każdej chwili może się zdarzyć coś, co odciągnie twoją, odciągnie twoją uwagę od celu najważniejszego. I to są chwile, które mogą nas bardzo wiele kosztować. Słyszałem kiedyś taką historię o locie samolotu z Nowego Jorku do Miami. Samolotu wypełnionego urlopowiczami. Kiedy ten wielki samolot podchodził do lądowania na lotnisku w Miami, nagle zgasło światełko na tych, na tej tablicy urządzeń nawigacyjnych naziemnej obsługi lotniska.
Co to znaczyło? Czy to znaczyło, że się urządzenia nawigacyjne popsuły, czy też tylko przepaliła się żarówka? Inżynier lotów zaczął tam sięgać, ruszać, jak z tą żarówką, czy to żarówka, próbował ją wyjąć z oprawki. Nie udało mu się. Drugi pracownik tej obsługi lotów próbował tam od spodu zajrzeć i tego. Następny podszedł i, i próbowali. I trudno w to uwierzyć, ale doświadczeni pracownicy obsługi lotów, tej naziemnej obsługi lotów, byli piloci, w pewnym, jakby tak się skupili na tej żaróweczce małej, która która kosztowała siedemdziesiąt pięć centów, że stracili z oczu cel najważniejszy, cel swojej pracy. Zapomnieli o samolocie, który jest w powietrzu i nie dostrzegli, że ten samolot niebezpiecznie zniżył, stracił wysokość i spadł do wody. Zginęło bardzo wiele osób. Z powodu tego, że ci pracownicy zdekoncentrowali się na takiej głupiej żarówce. Bracia i siostry, czasem zajmują naszą uwagę dziesiątki rozmaitych spraw, programów, zadań, spotkań, obowiązków, różnych rzeczy, podczas gdy umyka nam cel zasadniczy, cel najważniejszy. Niektóre zbory są jak jakiś fantastyczny wynalazek z setką rozmaitych światełek, przełączników, dzwonków, przekładni, którego twórca, zapytany o funkcjonalność swego urządzenia, odpowiedział: do czego to służy? Do niczego. Ale czyż nie pięknie to działa? Tak właśnie czasem bywa z naszym życiem, że robimy pewne rzeczy dla samego robienia, nie dbając o to, czy to naprawdę posuwa nas do przodu, do celu, do którego zmierzamy. Dywagacje i różne wątpliwości w naszym życiu zaczynają się, gdy się zatrzymujemy i zaczynamy omawiać to, co się dzieje teraz, tutaj, pośród nas. Przestajemy patrzeć na cel, do którego Bóg nas powołał, a zaczynamy omawiać aktualną sytuację. Tutaj zaczynają się różne problemy. Zauważyłem, że wielu chrześcijan, w tej liczbie i ja, w momencie, kiedy, kiedy tracimy ten właściwy rytm, impet w podążaniu do celu, zaczynamy się otwierać i dopuszczać do siebie rozmaite, wiecie, nieporozumienia, niesnaski, bo zaczynamy zajmować się nie tym, co trzeba.
Dzisiaj w imię Pańskie chcę was znowu zachęcić. Podnieśmy nasze oczy, bracia i siostry. Podnieśmy nasze serca do Pana. Patrzmy o tym, co w górze myślmy, nie o tym, co na ziemi. Patrzmy na ten cel, który nam Bóg wyznaczył. Zapatrzmy się w ten cel. Jasno określmy sobie ten cel, bo może komuś się ten cel rozmył. Może ktoś jeszcze nigdy tak nie spojrzał na swoje życie, że trzeba sobie jasno określić cel. Trzeba, trzeba się zdecydować, co chcesz w życiu osiągnąć, dokąd naprawdę zmierzasz. A kiedy określisz ten cel, kiedy nakreślisz, to trzeba się skoncentrować na tym celu. Trzeba całą swoją uwagę skupić na tym celu. Trzeba się zapatrzeć w ten cel. Życie inaczej zaczyna wyglądać, kiedy rano budzisz się i myślisz o Królestwie Bożym. Myślisz o Jezusie. Myślisz o tym, że może tego dnia On przyjdzie, aby zabrać swój Kościół. Może w samo południe, a może o czwartej po południu. Nagle Pan przyjdzie i znikniemy i pójdziemy do Niego. Poszybujemy w przestworza, na obłoki, na spotkanie z Panem. Och, życie inaczej wygląda, kiedy, kiedy nawet masz rozmaite trudności typu doczesnego, materialnego, bo tam z tym rachunkiem nie wiadomo, jak go zapłacić, bo ta z tym mieszkaniem, no może by trzeba było je wyremontować i tak dalej, ale ty nie żyjesz tym, twoje serce jest w niebie. Inaczej wygląda życie, kiedy człowiek patrzy w niebo. Inaczej patrzy na te sprawy majątkowe, sprawy doczesne, sprawy rodzinne, sprawy pracy, przyszłości tego kraju, wyborów, które się zbliżają i tak dalej. A co to mnie tak naprawdę? Moja ojczyzna jest w niebie. Ale kiedy tak nie jest, to chrześcijanin, który ma etykietkę, ma informację, że zdąża do nieba, do celu, do nagrody w górze. Chrześcijanin wikła się w różne sprawy. A tutaj potrafi się o sto złotych bić, potrafi się kłócić o to, że ta szklanka stoi po lewej stronie, a nie po prawej. Jest niezadowolony z tego, że kobieta tak prasowała spodnie, że tam kant trochę inaczej zrobiła i tak dalej. Sto różnych rzeczy go złości, przykry jest i co to za życie? Jakie to ma znaczenie? Powtarzam się może już.
Czy to jest tak, czy nie, czy to jest białe, czy to jest czarne. Jakie to ma znaczenie? Czy jadłeś kiełbasę wysokiej marki, czy jadłeś pasztetową? Jakie to ma znaczenie? Czy zwiedzałeś ten świat, czy tylko na Litwę jeździsz? Jakie to ma znaczenie? Cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swojej szkodę poniósł? O, moi kochani, podnieśmy oczy. Podnieśmy oczy, nie bądźmy jak kret. Nie bądźmy jak kret, bo o krecie dzisiaj było. Patrzmy w górę. Niech Pan nas uzdrowi nasz wzrok, abyśmy widzieli ten cel. To może już tylko jedna mila. To może już bardzo krótki dystans nas dzieli do naszego celu. Jakże byłoby smutno, gdybyś miał z byle powodów, z jakichś materialnych powodów, jakichś pospolitych powodów tracić swoją nagrodę. Trwajmy w tym, co już osiągnęliśmy. Apostoł Paweł napisał. Tylko trwajmy w tym, co już osiągnęliśmy, a Pan nas będzie prowadził dalej i dalej, aż osiągniemy nasz cel. O, niech Pan to sprawi. Zmierzaj do celu, bracie i siostro. Jeśli jeszcze celu nie wyznaczyłeś dzisiaj, powiedz Jezusowi. Weź Biblię do ręki i powiedz Jezusowi, chcę być posłuszny Tobie, Panie. Chcę ten cel ustawić sobie jako najważniejszy cel mojego życia, żeby się Tobie podobać, żeby Twoją wolę wypełniać i żeby osiągnąć Królestwo Boże, żywot wieczny w Chrystusie Jezusie.